Oto dwójka moich przyjaciół, a tutaj mamy wioskę villagerowską, która potrzebuje naszej pomocy, ponieważ przychodzą do niej trzy postacie, a mianowicie Herobrine, villager bez głowy, nie wiem, czy to prawda, tak słyszałem od villagerów, i jeszcze na dodatek jakiś czerwony golem, który nie jest przyjazny z villagerami. A jak wiecie, golemy przecież się kolegowały kiedyś z villagerami i się lubiali, nie? A teraz niby te trzy postacie do nich przychodzą i cały czas niszczą im wioskę. Uprawy, nie uprawy, wszystko kradną z domków, rozwalają totalnie wszystko, ci villagerowie już nie wiedzą, co mają zrobić, ale obiecałem im, że im pomogę, także spełnię to oczekiwanie. Słuchajcie, te postacie zazwyczaj przychodzą wieczorem. Powiedziałem villagerom, żeby mi przygotowali dwie skrzynki. No i tak oto przygotowali. Dwie skrzynki, jeszcze nie zaglądałem, co w nich jest. Mają być tu materiały budowlane. No i zobaczymy, czy villagerowie się spisali, ale zanim jeszcze otworzę tą skrzynkę, wy możecie zostawić otwartą łapeczkę w górę. Także otwierajcie łapkę w górę, a ja otwieram skrzyneczkę. Ej, gdzie wy się tam patrzycie na niebo? Halo, halo. A tu jestem, tu jestem. Dzień dobry, Livia, przywitaj się z widzami.
O. Cześć!
No, Livia się z wami przywitała, teraz wy się przywitajcie z nią łapeczką. 3, 2, 1, pyk, otwieramy skrzynię. Spójrzcie na to, co mamy w środku.
Ja, ile bloków.
Normalnie jakieś zbrójki diamentowe. Mamy tutaj, ej, wszystkie rzeczy chyba są, które są potrzebne do wybudowania bazy, także śmiało bierzcie sobie bloki. Zrobimy bazę taką różnokolorową. Mamy biały, mamy jakiś kremowy, mamy czerwony, także to wszystko się nam przyda. Co my tu jeszcze mamy? O panie, lasery, kolce. Dobra, to będzie najlepsza baza, jaką można by sobie tylko wymarzyć.
O ja.
Także jesteśmy na trybie kreatywnym, wieczorem dostaniemy survival, także musimy się pośpieszyć. Villagerowie jeszcze zrobili wykop. Tam na dole jest wykop i jak widzicie, jest drugi taki czerwony blok, nie? To jest drugie piętro pod ziemią i czerwona też jest subskrypcja, która właśnie wam się wyświetla i fajnie by było, jakbyście ją nacisnęli, bo dobijamy na moim kanale 1 000 000 subskrypcji, także klikajcie wszyscy bez wyjątku, a my schodzimy na dół. Pokażę wam, jak to wygląda. W sumie te pomieszczenia są puste, bo tak villagerom mówiłem, żeby takie coś zrobili. Patrzcie, mamy tutaj drugie pomieszczenie, trzecie oraz czwarte. Ej, nie, nie, nie wchodź mi w kamerę, bo wtedy nic nie widzę. Mamy tutaj cztery pomieszczenia. Są diamenty, złoto. Oj, zniszczyłem jeden diament, dobra, już odbudowuję. Ej, co wy się tu przyszliście patrzeć? Przecież wy to widzieliście, budować tajną bazę i to już szybko, na górę, na górę, na górę, bo nie ma czasu.
No dobra, dobra.
Oni sobie tu przyszli pooglądać, przecież oni tu już widzieli to. Dobra, dajemy coś takiego, zaczaruję im, pokażę, jak ta baza ma wyglądać. Zróbmy ją gdzieś taką. Dajmy na dół 251,14. No dobra, no to działamy szybko. 251,14. No i taką bazę proszę mi wybudować. Może trochę szerszą. Ciutkę, tak odrobinkę, czekaj, ja tutaj zrobię, o, coś takiego, teraz będzie git. Dobra, to taka baza, tu budujemy.
Dobra.
Zabezpieczamy całą wioskę villagerowską, czyli te przeszkody, które zrobimy, to muszą być na całą długość. Patrzcie, coś takiego. Tutaj zaznaczam. Lecę w tą stronę, na przykład teraz lawę na przykład rozleję, nie? I ona nam będzie chronić całą wioskę, jak i całą bazę naszą. Także lawa już jest rozlana na 3 kratki, może za dużo. Dobra, zmniejszę ją do 2 kratek. Wtedy damy wodę, damy inne różne rzeczy, także fajnie będzie. Fajnie będzie, tylko trzeba to porobić. Oj, oj, nie tak miało być. Set grass. O, tak miało być. Dobra, już naprawiłem. Elegancko. Mamy na 2 blokach lawę. Teraz muszę rozdać wodę, a wy tam stawiajcie te ściany i to szybko, Oliwia, bo nie ma czasu. Naprawdę my się teraz śpieszymy jak nigdy wcześniej. Także musimy sprężać się, sprężać się.
Dobra, dobra.
Dobra, tutaj wodę damy. Water i woda się pojawia. No i elegancko.
Też drzwi, wejście.
Wejście od przodu, tutaj od przodu. Tu cyk. Czekaj, już niszczę. O, elegancko, już mam zrobione.
Dobra.
I tutaj będzie wejście. Może zrobić jakieś takie większe na 3 bloki. Tutaj zrobimy jedno piętro. Już to zamykamy po prostu. Czekajcie, ja to sobie zamknę. Tu normalnie daszek zrobię taki szybki. Zróbmy biały daszek z wełny, ponieważ te postacie chyba nie umieją skakać, także bez problemu tu może być na górze sama wełna. Set 35, wełna się pojawia, no i jest super. Tutaj możemy dać szkło, żebyśmy coś widzieli, tak, bo nie wiadomo, o której w nocy to przyjdzie, nie? Livia, jak tam w środku wszystko wygląda dobrze, jest git?
No jest dobrze, teraz będę meblować.
A meblować, no to bardzo szybko musisz to meblować i daj tu jeszcze, wiesz co, w ramkach powkładaj bronię, dobra? Żebyśmy się nie bawili ze skrzynki wyciąganie, to zrób w ramkach.
Dobra.
A ja tu poddaję trochę bloków, bo wziąłem ich niepotrzebnie aż tak dużo. Oddajemy, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda, to też nie. Wezmę sobie całą zbrójkę diamentową, mieczyk, kilof, siekierkę. Weźmiemy, o, wodę w butelce, to się może przydać, książki to raczej nie. Dobra, no to co, teraz się mogę ubrać, już będę ubrany sobie chodził, diamentowy cały. Te diamentowe zbrójki są najlepsze, nie? Także je zabieramy, wodę zostawiamy. Co my tu jeszcze mamy? Co by mi się mogło przydać? A, mamy całą siłownię, mogę ją porozkładać. Superancko, nie wiem, czy siłownia akurat mi się w tajnej bazie przyda, ale kibelek, to toaleta, no to wiadomo, bierzemy, rozkładamy to wszystko. No i co? Tyle powinno wystarczyć. Komputer to później damy. Na razie umywalkę, tutaj damy kibelek, umywalkę drugą, bo nas jest trochę więcej i siłownię mogę porozkładać. Siłownię położę tutaj jeden, wiecie, żebyśmy mogli ćwiczyć, nie? W razie gdybyśmy musieli tu zostać na dłużej, to będziemy tutaj sobie ćwiczyli i nic nam nie będzie brakowało. Dobra, Livia, dajesz tutaj ramki, widzę, elegancko, ładnie, pięknie. No i powkładaj jak najszybciej tamte bronie, nie? Bo nie ma czasu. Jeszcze mam tutaj takie światła, to w sumie jak oni nocą przyjdą, to my będziemy oświetleni w środku. Także postawmy tutaj dużo świateł, żebyśmy mieli oświetlenie. W nocy wszystko widzieli bardzo dobrze.
Sebek, chcemy granaty?
Granaty? Pewnie, że chcemy. Daj granatów milion, ile tylko dasz radę.
Dobra.
Znaczy nie, w sumie w ramkach to bez sensu. Wiesz co, granaty możesz dać do skrzynki, jak już.
No dobra, to zaraz dam do skrzynki.
A tutaj bronie porozkładaj, tak. A ja dam jeszcze więcej światła, żeby to jeszcze bardziej rozbłysło. Cała ta baza musi świecić i to na maksa dobrze.
To może weź glowstone'a.
Nie, nie, tyle wystarczy. Spójrz, ile tu świateł dałem. <laughs> Normalnie, tu będzie...
O, faktycznie.
Oj, wyłączyłem jeszcze, dobra, włączamy z powrotem. Zaraz przeciążenie sieci będzie i wywali nam prąd, ale oby tak nie było, bo wtedy odcinka nie wstawię wam i będzie problem. Nie będziecie mieli co oglądać, co nie? Widzowie, chyba byście tak nie chcieli. No dobra, no to co? Baza jest zrobiona, zabezpieczenia jakieś tutaj są porobione. Jakieś kule smileslow tu postawił, ale do czego te kule? Nie mam pojęcia, są tu jeszcze jakieś pułapki. O, to są kolce! Dobra, o tym nie wiedziałem. Patrzcie, jak się w to wejdzie, to kolce wychodzą.
Ej, ale super to wygląda.
No fajnie, nie? Ładnie to wygląda. Słuchaj, dam jeszcze spajki, bo trochę tam brakuje. Damy spajki i damy jeszcze laser. O, to będzie najlepsze zabezpieczenia, bo one rozwalają na hita, na strzała. Także tutaj zabezpieczmy całą bazę. Siup, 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 lecę, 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 lecę. Przez to na pewno nikt nie przejdzie. Chociaż Herobrine to wiecie, jest bogiem Minecrafta jakby nie było i on może wszystko, ale z nami nie wygra, nie ma opcji, żeby z nami wygrał, nie ma takiej opcji, także dajemy tutaj, o, przez to nie przejdzie. Herobrine jest szefem Minecrafta, wiecie, on wszystko może, ale przez takie coś to na pewno nie przejdzie, nie ma opcji, nie ma opcji, daję, no, nie, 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 nie.
Dobra, dałam granaty do skrzynki i są bronie.
A, granaty dałaś, no okej, okej, no to nie wiem, coś tutaj porób, możesz zabezpieczyć bardziej bazę, co?
No dobra.
No, ja daję lasery, rozkładam.
Dodam kraty na szyby.
Patrzcie, ładnie będzie wyglądać? Chyba ładnie. Mi się tam podoba, więc może być. Dajemy tutaj drugi blok, damy tutaj kolejny laser. Czekajcie, bo gdzieś zgubiłem to. O, tutaj właśnie, dobra. Teraz dajemy tutaj i dookoła damy lasery, to nas powinno coś też ochronić. Także dajemy tutaj laser, z tej strony także damy laser i co? I to będzie chyba wszystko. Jeszcze z przodu damy laser i będzie ładnie. I wtedy możemy czekać do wieczora, odpoczywać sobie, iść położyć się, przespać. Po prostu jak będziemy czekać na te postacie, to wiecie, będziemy mogli wypocząć, nie? Także jeszcze tutaj damy laserek i lasery już będą dookoła rozstawione.
To teraz nam okna nikt nie zniszczy.
Okna nikt nam nie zniszczy. O, dałaś kraty. No tak, w sumie zapomniałem ci powiedzieć, żebyś dała kraty, ale widzę, ogarnęłaś, to jest spoko. No i tu ostatni laser daję. Czemu on się tak nie chce postawić? Dobra, postawił się. Okej, tu teraz go podłączamy z tym i kładziemy tutaj. Dobra, mamy, mamy, zrobione, gotowe! O, dałaś jeszcze więcej laserów, czy to smileslow?
Nie, to jest smileslow.
A, no to okej, wiecie co? Fajnie to wygląda. Moim zdaniem to powinno wystarczyć. Jak na te trzy postacie to powinniśmy dać radę, aczkolwiek zobaczymy. Ja już sobie poprzerzucam te niepotrzebne itemy, powyrzucam. To mi się nie przyda. Do skrzyneczki to wrzucę z powrotem, czekajcie. Cyk, cyk, cyk. Powrzucamy to, to mi się raczej na razie nie przyda. Mieczyk sobie zostawiamy w razie W. Siekierkę, kilofa też sobie wezmę. I teraz muszę wziąć jeszcze bronię. Od razu będę przygotowany. No i co? Myślę, że będzie super. Także biorę bronię. Siup, siup, siup. Dobra, jeszcze sobie mogę więcej podobierać, póki mamy tryb kreatywny. Ej! Dostaliście survival? Ja dostałem survival.
Ej, dostałam właśnie, a łóżka postawiłam.
No to mamy problem, chłopaki i dziewczyny. Słuchajcie, wiecie, co oznacza tryb survivalowy? Że już jakaś postać się zbliża. Dobra.
O, o.
Myślałem, że to zabezpieczenie bazy wystarczy, ale teraz to w sumie nie jestem pewny. Oliwia, dałaś gdzieś... Dobra, są granaty. A dałaś gdzieś złote jabłka może? Nie.
Tak, na dole, to ja po nie pójdę.
Dobra, to idź po nie, przynieś mi tutaj, nie wiem, z 10-20 sztuk, zależy ile tego tam masz. No i co? Będziemy na górze czekać. Wejdziemy na jakąś na tą tajną bazę, czy nie wejdziemy? Nie wiem, czy wejście jest zrobione. No ale postaramy się.
Mam 16.
Dobra. Masz 16? To daj mi, daj, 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 daj. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Proszę.
Dobra, zabieramy sobie. Mamy jabłka, więc to...
To wychodzimy?
Tak, wychodzimy, zjedzmy sobie złote jabłko. Ja sobie biorę broń i jak tu wejść na górę? Masz może drabinki, żeby tu postawić i na górę bazy wejść?
No mam.
No to weź postaw tutaj i elegancko sobie wejdziemy na górę. Ja sobie obejdę całą bazę, jak ona tutaj wygląda. W sumie jak nie będziesz miała tych drabinek, no to można dać zawsze ten. Nie ma problemu, żeby dać...
Już mam.
O, już masz. Żeby dać dirta, nie? I sobie schodki zrobić. No ale dobra, skoro masz to... Ej, widzę, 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 on coś rzuca!
Ej, co jest? O nie!
Leci, o nie! Ale on miał przyjść z nocy!
Co to jest?
Nocą, noc miała być, a on przyszedł w dzień, zmylił nas! Dobra, ale jest, jest. Ty, villagerowie jednak nie żartowali, on naprawdę, ten golem jest czerwony i jest dużo większy.
O ja.
Jak on chodzi!
Jak on dziwnie chodzi, no.
Ej, no, zwykły golem tak nie chodzi, uważaj, uważaj, leci villagerowską wioskę.
A masz!
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
A masz!
Livia, jeszcze nie strzelaj, może on jest dobry, może się z nim dogadamy, może mu zapłacimy i on przestanie naśladować tą wioskę villagerów.
No jak dobry, zobacz, co on tu daje.
Panie golemie, panie golemie, ja jestem w stanie się z panem dogadać. Chwila, proszę mnie nie bić. Czekaj, ja muszę jakoś stąd przejść, wyjść stąd, bo te lasery to niestety zabijają na hita, także nie mogę się tutaj dać złapać na nie. Tu jakoś chyba to przeskoczę, czekajcie. 3, 2, 1, hops!
Ała, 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 bije, bije. Dobra, przyszedłem. Panie golemie, stop, stop broń, stop broń. Panie golemie, mam dla pana propozycję. Mam złote jabłka, jakich jeszcze pan nie jadł. Proszę się nie zbliżać do mnie. Mogę panu je oddać, ale pod jednym warunkiem, że zostawi pan tą wioskę w spokoju i pójdzie pan do siebie. Nie wiem, gdzie pan mieszka. Idziemy na taki układ? Ej, on się chyba wkurzył! O nie, ciemność się stała!
Sebek, uważaj!
Dobra, wracam, Livia! O nie, jeszcze wpadłem!
Dobra, strzelam do niego!
Wpadłem w kolce, pomóż mi, pomóż mi!
Osłaniam się!
W kolce wpadłem, nie wiem, czy przejdę, pomocy! Szybko, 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 szybko.
Biegnę do ciebie!
Jem złote jabłka, jem złote jabłka, zużyję wszystkie, ale chyba przeżyję, chyba przeżyję. Czekaj, czekaj, już daję radę, już daję radę, wychodzę, wychodzę, wychodzę.
To chodź szybko!
Dałem radę, dałem radę. Nie wychodź, nie wychodź do tego golema. On nie chce mieć z nami nic wspólnego. Zmienił dzień na noc, słuchajcie, idzie w naszą stronę, rzuca jakimiś kulami. Trzeba go załatwić, także Livia, uważaj, niszczymy go!
Ej!
Co on nad sobą zrobił? Ej, przywołuje jakichś swoich kolegów, co jest grane? A masz, a masz, a masz! Niszczymy golema, niszczymy golema.
A masz, on nie rozwala nam wszystko!
Ej, nawet pułapki na nim jakiegoś wrażenia nie robią. Co jest grane? Dobra, lecimy z nim! Czekajcie, tą broń muszę wyrzucić.
A masz!
A masz, a masz, a masz, golemie! Padasz, padasz, zniszczymy cię, zniszczymy, dawaj, dawaj, Livia go, dawaj, na maksa, na maksa, na maksa!
Muszę iść po bronię, bo mi się skończyły.
Ze wszystkich broni go strzelam, jakie mam. Podejdę trochę bliżej i nawalamy go, nawalamy, nawalamy. On nie może podejść, nie może się do nas zbliżyć. Dobra, kolejna broń, kolejna broń i teraz poważnie
A masz!
masz! Padnie! Jest, udało się. Udało się! Czekajcie, bo jeszcze tutaj są jego podopieczni, tacy, co go bronili.
O, to było ciężkie.
Dobra, rozwaliłem ich. Było ciężko, ale daliśmy radę, Livia, daliśmy radę, super!
No, udało się, ale wiesz, nie wiadomo, co jeszcze nas czeka.
No w sumie mają przyjść jeszcze dwie postacie, ale słuchajcie, skoro z nim wygraliśmy, no to chyba nie będzie jakiegoś większego problemu z resztą, co? Chociaż ten Herobrine, no... bym się martwił trochę, ale dobra.
No, ty bym się też martwiła.
Zobaczymy, co tam będzie. Zobaczymy, co tam będzie. Ja jeszcze tą broń oddam, te puste bronie oddaję. Poprzekładam sobie, wezmę jakieś inne. Ta broń mi się przyda, ta broń mi się przyda. TFG, tutaj na pewno rakietnica i... Ej, tym TFG strzelam przez przypadek. Dobra, mamy rakietnicę, mamy TFG, więc się niczego nie boimy. Słuchajcie, czekamy, aż przyjdzie do nas kolejna postać, a jak nie przyjdzie, no to wioska villagerów będzie miała u nas dług po prostu, bo my ich uratowaliśmy, nie? Wychodzę na górę i patrzę, ej, coś idzie.
No.
Ej, z tym villagerem bez głowy też nie żartowali, patrz, rzeczywiście to jest villager bez głowy i zieje ogniem na dodatek, ale ma spluwę i trzyma ją w ręku.
To idzie. <gasps> Ja! Ej, o nie, on nam tu podpala wszystko.
Przecież villagerowie w ręku nic nie mogą trzymać. Jak to jest zrobione? Dobra, zjem sobie złote jabłko i walnę go z TFG. Z nim się nawet nie dogaduję, bo już wiem, że on się nie zgodzi, bo on nie ma głowy i może on nie słyszy albo coś. Ja normalnie ładuję broń. 3, 2, 1 i
Dobra, brać go!
A masz!
Ale walło, ale walło, ale walło, drugie pom!
A masz!
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, ale ten villager jest mocny, nie idzie go rozwalić. Dobra, okej, wezmę sobie, przemienię jakąś broń. Wiesz co, z TFG lepiej nie strzelaj, bo to nic nie dało. On jest sobie pod wodą. Dobra, Livia, daj mu wyjść, daj mu wyjść, daj mu wyjść, bo my go, jak będziemy strzelać przez wodę, to go nie rozwalimy, a jak wyjdzie z tej wody, to damy radę go rozwalić. Także poczekajmy, niech on sobie wyjdzie. On cały czas tam jest. O, on też ma jakąś armatę.
Sebek, co on ma w ręku?
Jakąś armatę widziałem. O!
O nie!
Wow, to nie była zwykła armata, co to było? Czy wy widzieliście te kowadła, które spadały?
Co to jest?
Ej, kolejne!
Ej!
Uważaj, Livia, uważaj!
Szybko, jabłko!
On strzela bronią z kowadłami, takiej jeszcze nie widziałem!
O nie!
Co jest grane? Jo, ej, co on ma za armatnicę?
Ul, to jest mocne!
Kowadła z tego lecą!
Sebek, strzelaj do niego!
Dobra, strzelamy teraz! Lecą bomby! I kolejne bomby, czekajcie. Pom, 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 niszczymy go! Lecimy z nim! O nie, kowadła mnie zaraz rozwalą, zaraz padnę. A nie mogę paść, nie mogę paść.
A masz!
Idziemy, niszczymy go, kończymy, kończymy! Livia, dawaj! Tymi granatami będę go rzucał. A masz, a masz, a masz, ty zbóju jeden, ty! A masz, a masz, kończymy go, poważnie, a masz! Lecą granaty, ale poleciało ich. O!
Padł!
Jest! Udało się, granaty nam pomogły. Panie, wygraliśmy z nim. No powiem wam, że było ciężko, trochę był wytrwały, ale tą broń, którą on miał, to tak naprawdę widziałem po raz pierwszy. Normalnie nigdy wcześniej nie widziałem, żeby broń mogła rozwalać kowadła.
Ale to było mocne.
Widzieliście, ile tych kowadeł spadło, nie? Tak naraz, nagle. Także wiecie co? Teraz najmocniejsza postać pozostała, czyli Herobrine. Tego się najbardziej boję, także muszę się przygotować. Wezmę sobie granaty. Granaty zrobiły robotę na villagerze, może na tym też zrobią. Te poddaję, to mi się raczej nie przyda. To sobie wezmę na początek, dobra. Ta broń mi się tutaj nie przyda. Wezmę sobie tą, wezmę sobie akacza i wezmę sobie z lunetą jeszcze. Zamiast bomb. Dobra, to powinno mi wystarczyć, chociaż wezmę w razie W jeszcze jakieś bronie. TFG, armatnice, TFG, TFG. Pozabieram wszystkie armatnice i TFG. Zobaczymy, czy z nim sobie tak lekko poradzimy. To się okaże. Dobra, jeszcze tutaj i jeszcze tutaj. Tyle broni mi wystarczy. Okej, idziemy na górę. Livia, zamykaj naszą bazę i wchodzimy na górę.
No dobra.
Musimy sprawdzić, czy on już nadciąga do nas.
Ej, dobra, tego to ja się boję.
Tak, nadciąga. Ale on strasznie wygląda.
Ej, co to?
To jest Bóg Minecrafta, on może wszystko.
Co on strzelił?
Nie wiem, ale jakieś zielone toksyny.
O nie, Sebek, to jakiś zielony dym!
O nie, o nie, on chce nas zatruć, on chce nas zatruć. Wiesz co, Livia, musimy szybko do bazy, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy, bo nic nie będziemy widzieli za chwilę i chodź, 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 patrz, co się dzieje.
O nie! Do środka!
To nawet do bazy przechodzi.
O ja!
Aj, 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 to się narobiło, dobra, ale po to jest tajna baza, tajna baza pod ziemią, chodź, schodzimy na dół. Schodzimy na dół na ostatnie piętro, na ostatnie piętro.
Dobra.
Tutaj nas nie dosięgnie. <laughs> Haha, tu będziemy mieli czyste powietrze. On będzie myślał, że on nas zatruwa, a tak naprawdę nas nie zatruwa, bo my jesteśmy na samym dole.
I co teraz?
Słyszę, jak to puszcza. Słyszysz to? Jak syczy?
No słyszę, słyszę, bardzo Jakie głośne.
Dobra. Wiesz co? Idziemy na górę sprawdzić, czy już po?
Dobra.
Dobra, 3, 2, 1, hops. I nawalamy go od razu, nie? Z całej pety. Także tu o, i jesteśmy cali zasadzeni. O nie, nic nie widzimy, nic nie widzimy.
<gasps> O ja!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Livia, Livia, gdzie on jest?
O nie! O nie, to nas bije! O nie!
Ej, jakiś ogień! Co za dziwne dźwięki!
Sebek, tu coś się pali!
Słyszysz te dziwne dźwięki?
Słyszę!
Nasza baza się pali, a ten Herobrine tu jest! On ma największe moce! A masz, Herobrine! A masz, a masz, a masz, a masz! TFG go nawet nic nie niszczy! Co jest grane? To jest jakaś nie do rozwalenia postać. Dobra, rozwalam, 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 rozwalam.
Au, au, au!
Herobrine stoi w miejscu. Dawaj, Livia, pomóż mi, bo sam nie dam rady!
Ja utknęłam!
On do mnie czymś strzela! Co on robi? Co to za pomarańczowe coś z nieba leci? On ma naprawdę super moce, ale ja się boję.
Dobra, strzelam do niego!
W lawie jestem, w swojej pułapce utonęłem, rozumiesz to? Próbuję jakoś wychodzić, ale to jest głośne, jak mi to daje na uszy.
A masz!
Dobra, szybko do tajnej bazy albo na tajną bazę. Tu będziemy bezpieczniejsi, tylko czy dam radę wejść na tajną bazę? Chyba tak, postaram się. Siup, gdzie są drabinki? Tu są drabinki, dobra.
Uważaj!
Wchodzę, wchodzę, wchodzę do góry, wchodzę do góry, już Livia, idę, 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 idę. Co tu się dzieje? Wszystko się pali dookoła. Co on narobił? Jakieś pomarańczowe coś. Dobra, wiesz co? On nawet lata? Co jest grane? A masz, Herobrine!
Ja nie wiem, on jest jakiś przepotężny.
Nie mogę go trafić rakietą. Dobra, muszę namierzyć go. Muszę go namierzyć z TFG, się nie namierza, a z armatnic już nie mam. A nie, mam tu jeszcze jedną. Dobra, ostatnia próba. Namierzanie, namierzanie rakietą. I leci! I leci! I leci! I leci! I leci! Dobra, teraz TFG. Ładuję na maksa, ładuję na maksa. 3, 2, 1, pum!
Ja też na maksa!
Poszło jedno, poszło drugie, dawaj Livia!
A masz!
TFG! Jest! Jest! Jest!
Jest!
Jest! Jest! Jest! Jest!
Udało się!
Udało się! Juhu! Rozwaliliśmy, ale było ciężko.
Ej, Sebek, ale to było mocne.
Aż nie na moją głowę, aż mnie głowa rozbolała.
Zobacz, co tu się stało.
Ale czekaj, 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 czekaj. Czy najważniejsze? Czy ochroniliśmy wioskę villagerów? Wydaje mi się, że tak.
Tak, zobacz, jak idealnie.
Jest cała. Tylko przed ich wioską jest rozwalone. Ale to można odbudować albo zniszczyć do końca i posiać trawę. To, ej, Livia, wiesz co to znaczy? Że nam się udało. Że jesteśmy najlepsi na świecie. I takich dwóch jak nas...
Ja!
Nie, takich trzech jak nas dwóch nie będzie nigdy. Rozumiesz?
Dokładnie.
<laughs> Jakoś to tam leciało. Ale słuchajcie, widzowie, wygraliśmy piątka! Brawo dla nas! Dziękuję wam bardzo, widzowie, to wy w nas wierzyliście i dlatego wygraliśmy. Także słuchajcie, nic innego mi nie pozostało, jak zaprosić was na mój drugi kanał na YouTubie, na mojego Instagrama oczywiście, bo tam się pojawiło zdjęcie z moją prawdziwą twarzą z prawdziwego życia. Także jeżeli chcecie zobaczyć, to wbijajcie na Instagrama. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie, także wbijajcie. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie, także strzałeczka do jutra, na razie, cześć!